Siemano. Dzisiaj misja ubrać Waszyngtonię i podłączyć system grzewczy. Jakoś w ostatnich dniach już zbudowałem konstrukcję. Tak to wygląda. Tu jest takie zabezpieczenie, żeby to mi się nie ruszało, nie latało. <laughs> A tutaj na dziko mi urosła kanna. Dacie wiarę? Kanna. Na dziko przezimowała sobie i na jesieni dopiero zaczęła rosnąć. Ale jajca. Ale już po niej. No. Waszyngtonia jest przepotężna. To się nie da opisać. I muszę ją ubrać, a na wiosnę przeprowadzimy tropikalizację pnia, w sensie ogolę ją przynajmniej z pół metra. Tu u góry jest marchewka niestety. Mam nadzieję, że to zgrubieje. Odetnę te stare suchary, bo one też utrudniają wyjściom, nowym liściom. I w tym sezonie, w pierwszym roku po wkopaniu, wypuściła chyba 4 listki. Tam będzie je widać. O właśnie. Cieszę się. Wiem, że słabo, ale jak to się mówi, dużych drzew się nie przesadza. Ale cieszę się, że ruszyła i na wiosnę już będzie moc. Mam taką nadzieję. Dobra, drabineczka i ciśniemy z tym. Pewnie sobie myślicie, przecież nie ma jeszcze takich mrozów, żeby przykrywać, okrywać, zakrywać i żeby ogrzewać. A no nie ma. Z tym, że ja tutaj jestem rzadko i muszę mieć to pod kontrolą. Wyskoczy jakiś mróz, a będę w pracy albo coś i nie dam rady przyjechać, to już będę miał zrobione. A po drugie przyjemniej się osłania, kiedy jest plus 10 <laughs> niż minus 5 i jeszcze śnieg. Więc to też jest jakiś tam plus dodatkowy. Po drugie Waszyngtonia jest delikatna. U mnie w prognozie w tym tygodniu jakieś minus 4, a czasem minus 5 pokazują, a zawsze może być minus 7. Zresztą, tak mówię, połowa listopada Waszyngtonia jest. Waszyngtonia to nie trachykarpus. Można schować. Gdyby to była moja jedyna roślina, to jeszcze bym to olał, ale mam tych roślin dużo, więc nie ma na co zwlekać.
Nie ma co się oglądać, trzeba działać. Ale jest grubaśna. Taka ciekawostka obok cytryna też już 3 lata w gruncie, ta trójlistna. Patrzcie, jaki to jest cierń. Patrzcie, jak tu się w Waszyngtonie wyharatałem, a rękawiczki były. Ta cytryna to same kolce. Jak też tutaj mi się rozrośnie za blisko, to będę musiał ją stąd wyharatać. Glorioska zielona mi się tam posiała. Ha! Ale jazda. Dobra, nic. Lecę po kabelek. Owijam. Na samym szczycie jak rok temu montuję żaróweczkę, czujnik temperatury. Nakładam kołderkę. Pokażę Wam efekt finalny i jadym stąd. Dobra, działamy. No i spoko. Instalacja przygotowana. Wszystko jest sprawne. Kwoka wisi, kwoka ma 150 watów. Metrów tu kabla, nie wiem, 7 czy 10, nie pamiętam. Albo 8. Owinąłem co 30 cm. To jest 20 W na metr, więc bardzo mocny. Tym nie owijajcie liści, bo wam popali. Ale na pnie przez takie grube te ogonki liściowe, no to musi być mocny, żeby tam ciepło doszło. <clears throat> No i teraz tak. Ktoś powie, zrosi się tam u góry woda, kapnie na żarówkę i ją przepali i będzie po palmie. Nie będzie ogrzewania. Więc tak, ta żarówka jest terrariowa, rzekomo przez producenta opisana jako, że na chlapnięcia wodą jest odporna, więc nie powinno się nic wydarzyć, ale nawet gdyby, to w najgorszym wypadku, jakby mnie tu nie było, a żarówka by przestała działać, stracę liście, bo kablem, zobaczcie, owinąłem sobie tutaj dwa razy przy stożku wzrostu. No i tutaj jest kolejny zwój, on sobie tutaj idzie, tutaj i tu dwa razy przy tych liściach, więc serce palmy i sama palma, cały pień. Raczej nic się nie wydarzy, no kabel się nie przepali. Nie wiem, co musiałoby się stać, żeby kabel przestał działać. <laughs> Ale tak jak mówię, odnośnie żarówki, to w najgorszym wypadku stracę liście i będzie startować od nowa i tyle. Czemu ja w ogóle trzymam te liście stare jeszcze plantacyjne? No bo na tej plantacji zrobili z niej marchewkę. Powinna była gruba, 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 gruba. Tu się coś wydarzyło i taka cieniutka jest na wysokości, nie wiem, 30 cm. Obcinali, obcinali, pewnie im zaczęła <laughs> szwankować palma, więc Taką marchewę zrobili. No. Na szczęście palma ruszyła, żyje, ma się dobrze. Chcę ją przezimować z liśćmi, żeby ten pień tutaj grubiał. A teraz tak, sterownik jest chiński. Od paru lat niezmiennie ten sam, więc czemu ufam, nie wiem. <laughs> Działa, działa. I teraz tak, nastawa jest na 5, że jak spadnie poniżej 5, to ma grzać do 6. Oczywiście to są teraz parametry, żeby wam coś pokazać. I teraz na przykład damy tutaj, że spadła temperatura. Na przykład tu widzicie, dam 7, prawda? 7 stopni. Nastawa jest do 6. A więc te 7,1 musi nagrzać. Kabel od razu jest gorący. Fajnie. O, jaki fajny. O, jakie cieplutkie. I kwoka też się świeci. I teraz jeżeli dogrzeję do tych 7 stopni, czyli... A może nie to. Dobra, to zmniejszymy. O, cyk, dogrzało. Jest więcej. I kwoka gaśnie. I kabel gaśnie. Dobra. Teraz zrobimy nastawy takie już oryginalne. Cofam, cofam, cofam zegarek do minus 2,5 dam. Albo nawet do 3. Do minus 3. Nie będzie się za bardzo męczyć. A nagrzać musi do plus, nie wiem, też 3 dam. Albo 1. Plus 2 wystarczy. Do plus 2. Ale wiecie co, jednak zmienię sobie z minus 3 przy Waszyngtonie na minus 2,5. A dlaczego? Bo jak spadnie do minus 3 i nim to zdąży nagrzać tą palmę, to równie dobrze może być minus 4, no nie? Albo ileś tam. Takie pierdzielenie na poczekaniu. Nie wiem, dam minus 2. Dobra, teraz mi zostało jeszcze tylko ten czujniczek. Sprawdźmy, czy działa. Biorę go do dłoni. Psztyk.
Dobra, działa. Czujniczek wkładam tam w liście. Muszę wejść na drabinę, więc to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ogrzewanie. Tutaj jest wtyczka. Tak to sobie wygląda. Z regulatora wychodzi na dwójnik. Mogłem tu od razu zamiast tego dziadostwa wlutować dwójnik, więc to nie musi być taka. <laughs> Z tego mogę od razu wychodzić na dwa, więc z tego idzie sobie do kabla grzewczego, z tego do żarówki, a tu z drugiej strony jest napięcie o tutaj i sobie idzie do zasilania. Proste jak budowa cepa. Tak jak mówię, jak żarówka walnie, to i tak tutaj serce palmy jest ogrzewane, więc nie ma możliwości, żeby palma umarła. Takie zabezpieczenie sobie zrobiłem. Na szczęście kabel mi na to pozwolił. Lecę po ubranko, ubieram i zaraz się widzimy.